Tak jest. Pokój i dobro.
Pokój dobro.
E, kochani, dzisiaj zajmiemy się tematem e, stypendium mszalnego. Może niektórym stypendium kojarzy się z...
Stypendium naukowym, prawda?
Tak, z, z jakimś wynagrodzeniem. I, i owszem, i to, i to byśmy w ten deseń poszli.
Mm.
Czyli e, krótko mówiąc, ofiara za mszę świętą.
Ofiara za mszę świętą.
Ile, ile, ile należałoby uiścić takiej ofiary? Jaka byłaby taka godziwa, no, żeby tam ksiądz nosem nie kręcił. Myślę, że tutaj warto jakby podkreślić na samym początku aspekt wartości mszy świętej, to znaczy
Znaczy nie jest to zapłata. Nie? Myślę, że to, myślę, że to trzeba, właśnie gdy mówimy o tym aspekcie, o, o wartości mszy świętej, no to, no to żaden pieniądz nie jest w stanie, że tak powiem, no, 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 zrównoważyć tego daru, jakim jest Eucharystia, jakim jest, jest, jest Komunia Święta, prawda?
nie jest to zapłata. Tak, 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 tak. I, i, i wiecie, no, nawet teologia pięknie określa, że co do wartości mszy świętej i, i jej i skutków działania, ona, ona jest nieograniczona, nieokreślona. To po prostu jest tak wielki dar, że tego nie idzie w żaden sposób, w żaden sposób nie idzie um, nawet określić, a, a co dopiero wycenić, to tak jakbyśmy chcieli wycenić śmierć Chrystusa na krzyżu dla... dla, dla...
Tak, całe, całe dzieło zbawienia, odkupienia nas, prawda?
Nie, nie. To, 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 to jest nierealne, dlatego też to, co świetnie ojciec Franciszek podpowiedział, że to nie jest zapłata za mszę świętą.
No.
No, mówimy o jakiejś ofierze, to jeszcze to jest, to jest drugi aspekt, który warto by na początku, a, na drugim początku <laughs> tak, <laughs> podkreślić.
Jeszcze będziemy parę razy zaczynać. <laughs>
No mianowicie, no jak, jak to z ofiarami bywa, no ofiary, jeżeli ktoś coś ofiaruje, no to raczej się nie stawia, nie? Nie stawia się taryfikatora jakiegoś konkretnego. Nie, trudno tutaj powiedzieć o wysokości ofiary, bo jeżeli ja coś ofiaruję, to ja, ja to daję z serca, na tym polega moja ofiara. To nie, to, to nie jest obowiązek płacenia, tylko i, no i tu jest, i tu jest potem już taki problem tego rodzaju, że, że no ile dać, żeby było dobrze, żeby ksiądz sobie czegoś nie pomyślał. Wiemy, że mnóstwo afer, które mówią o, o tych wysokich stawkach za rozmaite, nazwijmy to, no bardzo brzydko to brzmi.
Usługi duszpasterskie.
Natomiast no, to, to też nie jest normą, to, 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 to no, należy jasno powiedzieć, że, że nawet jak ktoś się gdzieś tym spotkał, to, to większość parafii funkcjonuje bardzo poprawnie i, i, i dobrze.
Chociaż są, z tego co słyszałem, są, są diecezje, gdzie został taki cennik wprowadzony.
Tak, ale, ale to, to, to nie jest, to właśnie co ciekawe, to jest pewien limit, tak? To znaczy jest to pewien takie...
To jest, właściwie to jest stanięcie po stronie wiernych, nie?
Tak, to jest szlaban, żeby przypadkiem księża w tej diecezji nie, nie brali już więcej niż.
No.
Nie? Oczywiście niżej można wziąć, jak najbardziej i nawet <laughs> kto wie, czas...
No nie, jak ktoś chce złożyć większą ofiarę dobrowolnie, to
Ale, a ten taryfikator właśnie miał jakby zapobiec wygórowanym cel, cenom i on jakby to są stawki nie, nie większe niż.
Cenom.
No, co, co, co by to należało podpowiedzieć, wiecie, no jest to, ta, ta ofiara za mszę świętą jest to ofiara, z której też utrzymuje się ksiądz. No, na przykład my w Poznaniu jest tam sporo współbraci i jest to jakaś forma y, utrzymania kultu również, nie? Czyli nie, nie płacimy za mszę świętą, ale, ale płacimy, yy, no, utrzymujemy w ten sposób po prostu kapłanów, tak? Bo, po, pomagamy, pomagamy w ogóle im, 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 im przetrwać, naprawdę.
Egzystować, tak. A poza tym, poza, z intencji, tak, z, z ofiar, no, no to jest, to jest właściwie takie...
My się utrzymujemy z intencji mszalnych w Poznaniu. No. Które składacie. Mało tego, powiem wam, że jeżeli to msza święta, jeden kapłan odprawi mszę, bo mo- mogło być podejrzenie, że ktoś może sobie tych mszy odprawić kilka w ciągu dnia, nie? To raz, że, że nie może więcej niż trzy, a dwa, to, ta, to stypendium mszalne po drugiej, po trzeciej Eucharystii, ono, ono wcale nie idzie do tego, do tego księdza. U nas we współ...
Znaczy w naszym przypadku w ogóle nie idzie, prawda?
Tak, no w, w, we wspólnotach zakonnych to idzie do, do wspólnej kasy, także czy ja odprawię tych mszy, przepraszam za wyrażenie, dwadzieścia czy jedną, to, to tych pieniążków i tak nie widzę.
No bo to wszystko idzie do...
I, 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 to, i, i tu nie, nie, nie o to chodzi, tylko my chcemy pokazać, że te, że te pieniądze, one, one idą na, na pewną, idą na utrzymanie, krótko mówiąc, księży, a jeżeli jest to druga czy trzecie, czy trzecie stypendium, to te ofiary nawet nie idą do danej parafii, tylko one lądują potem w kurii biskupiej. Z kolei kuria tym dysponuje tymi pieniążkami, niejednokrotnie z nich opłaca utrzymanie na przykład kleryków, którzy, którzy kształcą się na późniejszych kapłanów, a sami nie mają jeszcze dochodu, nie?
Albo, albo jakieś księży emerytów na przykład, albo jakieś, jakieś dzieła yy, charytatywne, prawda?
No na przykład.
To
Tak, al, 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 albo, to jest, albo na przykład idzie dla, na utrzymanie, powiedzmy, tak, muzeum w jakiejś diecezji, która, które y, pokazuje ślady chrześcijaństwa i tak dalej, i tak dalej.
kurii, no, no, no w każdym razie...
Także mm, no to chyba byłoby tyle. Oczywiście, że, te, że ja spotykam z własnego doświadczenia, y, że te ofiary, y, no nazwijmy to za, za mszę świętą, tak już kolokwialnie mówiąc, jak są msze zbiorowe, to są mniejsze niż jak jest jedna za kogoś. Czyli jak jest msza zbiorowa za zmarłych i tam na przykład ich jest piętnastu, to widzę, że te ofiary są niższe niż jak jest jedna msza święta za. Natomiast z drugiej strony warto by zobaczyć, żeby też tak trochę nie, żeby to nie, nie wyglądało w ten sposób, że... Bo wiecie, bo powiedzmy, dajmy na to ta, to, to stypendium mszalne pięćdziesiąt złotych. No może się... Sekundkę. Panie Karolu, moment, nagrywamy.
Moment, moment.
Sekundkę. Yy, może się, yy, może się okazać, że, że na przykład pięćdziesiąt złotych dla kogoś yy, to będzie taka dość duża kwota, nie?
Momencik.
To znaczy...
Y, ojcze...
<laughs> To jest właśnie yy, ofiara.
Styp ofiara.
No, yy, mo, może się okazać, że
<laughs> Dla kogoś pięćdziesiąt złotych to na przykład dla, dla, powiedzmy, dla jakiejś pani, która jest wdową, która ma najniższą emeryturę, tak, to pięćdziesiąt złotych będzie bardzo dużo, a dla kogoś, kto jest zamożny, pięćdziesiąt złotych to właściwie będzie tyle, co kot napłakał. Także ta, widzicie, ta suma tak naprawdę, nawet gdyby próbować ją jakoś średnią wyciągnąć, no to ona będzie nieadekwatna. Tak do...
Czasami, czasami rzeczywiście ten wdowi grosz ma, ma większą wartość i, i większe znaczenie niż powiedzmy jakiś tam no, banknocik położony przez kogoś, któremu właściwie to nawet, nawet nie odczuł, prawda, że, że go nie ma w portfelu. No. Ale, ale myślę, że, że w tym wszystkim najważniejsza, najważniejsze jest serce, które się wkłada, prawda? I, i, i ta troska o to, żeby rzeczywiście kogoś, za kogoś się modlić, żeby tę mszę świętą zamówić, żeby na tej mszy świętej potem być, no i żeby mieć świadomość, że, że to, to jest przeznaczone na, na utrzymanie i, i kapłana, żeby miał, miał z czego żyć, i jest na, utrzy-, na utrzymanie y, wspólnoty, wspólnoty parafialnej, czy tam księży wikarych, prawda, i, i na utrzymanie kościoła, bo, bo, bo ten kościół też trzeba z czegoś utrzymać, opłaty trzeba wszystkie porobić.
Tak.
No, no niestety, no, żyjemy, żyjemy w cywilizacji, w której no, za wszystko trzeba płacić, a żeby zapłacić zwyczajne rachunki za prąd, tak, no to trzeba mieć pieniądze. No i niestety ten pieniądz będzie nam w życiu towarzyszył i, i, i z tym trzeba się liczyć, że, że, że te pieniądze no, nam duchownym również do takiego no, funkcjonowania, do egzystencji, do, do pracy naszej duszpasterskiej, do, do posługi, no, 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 no są potrzebne.
Aczkolwiek takim horrendalnie wygórowanym stawkom mówimy nie.
Nie.
Nie. <laughs> Pokój i dobro.
Pokój dobro.
Jezus powiedział do swoich uczniów.